Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku z Plants vs Zombies, Plants vs Zombies Tycoon, w Robloxie oczywiście, jak widać jestem tutaj ja, czyli Merezik. Czy ja mam ustawioną, tak, grafikę na fulla, bo już się zdziwiłem, bo takie szarpliwe te włoski, ale wiecie, czasami tak jest. Dobra, musimy pokonać 10. wave, żeby odblokować kolejne ulepszenia naszego ogrodu. Tak, obgrodu, Merez, obgrodu. Także czym prędzej na faście, oczywiście na medium, jak zawsze, żeby ten poziom trudności był taki, no taki akurat, co nie? Żeby nie był przesadzony. No i tak, możemy wziąć chopperka, bo na pewno się przyda. Możemy wziąć też po prostu, no repeater, chyba. A nie, nie mam nic słoneczek, także w tym stylu, no nie wiem, nie, no nie ma sensu, bo wtedy absolutnie tego nie zagram, to lepiej tak. Lepiej tak weźmy, dobra. Ustawiamy od razu i oczywiście tutaj gramy na faście, więc troszeczkę szybciej ten level pójdzie, a to po to, żeby przejść ten 10. wave jak najszybciej, no i szybciutko zrobić sobie lepszy tycoon, bo chciałbym to ulepszać, naprawdę, chciałbym pójść jeszcze dalej, dalej i dalej, także czym prędzej musimy tutaj zrobić słoneczka, to jest podstawa. Mogłem w sumie wziąć ten Twin Sunflower, no ale też tak za bardzo czasu nie było. Dajmy tutaj tego orzecha, niech na razie przypilnuje, niech podtrzyma tego zombiaka, no bo na razie jakby nie chcę go niczym tutaj bić. Mógłbym postawić też pudziana, prawda, ale najpierw bym wolał mieć tutaj bardzo dobrą ekonomię. O, teraz mogę postawić. No i możemy dać kolejnego słoneczniczka tutaj. Dwie linie jakby, zrobimy dwie linie. Nie wiem, czy zdążę w ogóle to zrobić, ale być może. Od razu ziemniaczki stawiam, bo one mają długi cooldown. Bardzo długo się odnawiają, więc od razu lepiej je zrobić. Zbysiu ogromny jak zawsze. Dobra, dajemy tak. Tutaj idzie akurat na orzeszka, więc idealnie. Tutaj dajemy pudzianów i z tyłu dajemy piszuterki po prostu. I tak będę też robił. Mamy tutaj, o, piszutera. I teraz tak, jeszcze jeden słonecznik i w tym momencie tutaj dajemy orzeszka. Tylko kwestia jest taka, że tutaj idzie kolega, a ja nie mam co z nim za bardzo zrobić. Chociaż dobra, Zbysiu. Daliśmy radę, daliśmy radę. Tylko teraz tak, repeater kolejny. Szybko tutaj Pudziana, żeby pomógł, bo naprawdę jest grubo. Zbieramy czym prędzej, dajemy drugi. Drugi powinien już naprawdę dobrze tutaj pomóc. I teraz tak, normalny zombie idzie, także damy radę po prostu pudziankiem go rozwalić. Jeszcze jeden orzeszek się nam przyda, nowy. No i tak, będzie Big Wave, prawda? Huge Wave, to tak się nazywa, nie Big Wave? Big Wave Beach, to jak na tym. Mapka z PvZ 2, no jedna z lepszych, naprawdę. To jedna z lepszych mapeczka. I teraz tak, nie mam jeszcze ziemniaka niestety, ale mam repeaterki. Damy radę, patrzcie, jak strzelają. Jeszcze tutaj podwójnie, nie mogę, niektóre przez siebie kilka, masakra, jaki dym totalny. Dobra, dajmy Zbysia. Mogłem dać na górę, bo jest więcej, ale dobra, dadzą radę, dadzą radę. Nie ma co się denerwować, patrzcie, jak to idzie. O nie, wlecieli, szybko! Nawalamy, nie! Dobra, gryzą orzeszka. Orzeszko ziemniaczka, jak to mówię. Dobra, naprawdę, fajną mamy tutaj już linię obrony, totalnie. Możemy też z tyłu go dać? Tak, będzie bił. On go sięga, super.
Dobra, mógłbym też Zbysiem go pokonać, ale dobra, Zbysia dam tam, niech sobie odpocznie. Czym ty je... Czy to jest potato? Dopiero teraz? Ciekawe. Potato, patrzcie, normalnie potato mine. Dobra, ale zanim przejdziemy sobie do potato mine, to musimy 10. wave, tak? To już mamy, prawda? Już mogę. Co to za muzyka? Okej. Jakaś muza się odpaliła szalona. Czy mogę to już kupić? Bo mam dużo słoneczek. Tak, mogę. Kupujemy oczywiście wszystko, bo mam naprawdę dużą ekonomię. Ajajaj, no za robuxy to raczej wolę nie, nie muszę. Bitwave 15, no nie, no znowu teraz Bitwave kolejny. Naprawdę dużo trzeba tutaj wygrać, żeby, wiecie, iść w ogóle dalej. No dobra, no to co możemy zrobić? Tak naprawdę możemy bitować wave'y. Na faście, myślę, będziemy grali. I po prostu szybciutko sobie przejdziemy wszystko. Potato na pewno się przyda. To, w tym momencie to. No i chyba zrobimy tak, ale same repeatery to też tak... Nie, czekajcie, to lepiej zrobić na zasadzie właśnie Pudziana bardzo lubię, także przyda się na pewno. A ten potato przyda się na pierwszego zombiaka. Zobaczę też, jak działa. No naprawdę jestem ciekaw, czy on tak dosłownie wybucha jak w tym naszym PVZ, czy tak troszkę inaczej. Dobra, jeszcze nie tak naprawdę, bo jeszcze zombie nie idzie, więc nie wiem, gdzie to postawić. I pewnie też tak długo się rozstawia, więc dobra, uwaga. No, panie zombiak, tutaj idziesz, tak? Dobra, to dajmy tutaj, mam nadzieję, że zdąży. Oj, mam nadzieję, że zdąży, bo chyba za blisko dałem. Bo to mniej więcej 4 kratki się daje. No on był tak 4 kratki, ale patrzcie, na styk. Ja nie wiem, czy on na styk był, dobra. Czyli dobrze zrobiłem. Ale już naprawdę bliziutko. I teraz tak, chyba jeden rządek, chociaż jak mam dwa, to o wiele szybciej to idzie, lepiej jest zrobić to w ekonomię, no nie wiem. Zastanawiam się jeszcze, tutaj damy potato, na górę możemy dać repeater i będzie spoko. Dobra, to robimy tylko jeden rządek ze słoneczników. Tutaj możemy dać toldacika gdzieś z przodu, tak po prostu, żeby już się odnawiał jeden. Damy pudziana, ten tutaj powinien go rozwalić, tak, repeater da sobie radę. Jak coś, to będziemy mieli też potato mine. Także damy radę. No, słabe jest to, że naprawdę dużo trzeba zbierać, żeby... Dobra, dajmy tutaj. Naprawdę dużo trzeba zbierać tych wave'ów. Znaczy słabe, fajnie, bo trzeba będzie pograć. W sumie co ja gadam, że słabe. Po prostu trzeba będzie pograć. Chodzi o to, o co chodzi Merezowi, żeby każdy zrozumiał. O, no i ładnie. Ej, Potato Mine jest OP, serio, dużo daje. W sensie ładnie można tutaj wyrabiać akcje. Tylko teraz tak, przydałoby się, żebym Tolnata postawił. O, no tutaj na przykład, bo niestety moja roślinka nie da sobie rady. Dajmy tak. Damy tu potato, chociaż nie wiem, czy to... No dobra, jakoś się uda. Jest ciężej. W momencie, kiedy nie mam jednak dwóch rzędów roślinek. O nie, on przeszedł! Oha, aha, oha, <laughs> oha. Dobra, zdążyło wybuchnąć, to już się wystraszyłem, ale jakoś się udało, masakra, dobra, co tu się dzieje? Aż mi głos siada, dobra, weźmy tego Toldata stąd, bo w tym momencie jest totalnie niepotrzebny. Tutaj dajmy potato, żeby przetrzymał, bo nie mamy niestety Tolnata, no i dajmy coś w tym stylu i teraz postawmy repeater kolejny, bo absolutnie ich nie kładę, co jest totalnie, no niefajne, niefajne, przydałby się na pewno. No jednak ta ekonomia jest na małym poziomie u mnie, niestety. Dobra, dajmy tutaj Tolnata, no i co? Raczej dół mamy lekko, problem na dole będzie.
Ale dajemy potato. Nie no, damy radę, na luzie, no co ja gadam, przecież to totalnie na totalnym chillku. Patrzcie, od tyłu tego gościa. Pana wiaderko bijemy, tak. Pana wiadraża. Normalnie, patrzcie, jak dostaje na łypę. <laughs> Dosłownie, łatwiutko, dobra. No, mógłbym repeater postawić zamiast tego pudziana, nie wiem, po co pudziana dałem. O, proszę bardzo, strzeli, nie strzelił. Mamy kolce jeszcze. No dobra, lecimy od razu dalej, no bo wiecie, żeby odblokować dalej Tycoon, to musimy 15 leveli przejść. W dodatku chyba basen z tyłu ogródka mojego, z tyłu tego mieszkania, też się odblokowuje po tym czasie. Dajmy kolce. Jestem ciekaw, jak to zadziała z tolnatem. Oczywiście wiemy, tym razem już wiem, że kolce stawiać przed orzeszkiem, czego dopiero się dowiedziałem w mojej serii dość późno, także to też jest ciekawe. No i tak, mógłbym Gatlinga użyć. No mega byłby ciekawe. Dobra, zagrajmy pod to. Zobaczmy, czy się uda na dwa rzędy słoneczników zrobić Gatling P, a będziemy przetrzymywali te zombie Potato Mine i kolcami. No mam nadzieję, że to się uda, bo byłoby naprawdę fajnie. Już pierwsze mogę postawić, będzie się odnawiało. Chociaż jak wyjdzie zombie gdzieś totalnie tam, gdzie bym się nie spodziewał, to będę miał małą lipę, co nie? No to może tak być, może tak być. No i oczywiście idzie tam, gdzie nie mam. No ale dobra, wydaje mi się, że zdążę. Chociaż... Czy Merezik zdąży postawić potato? Zdążę, zdążę. A już jedno będzie tutaj dodatkowo, także wydaje mi się, że to naprawdę okej, co zrobiłem. Patrzcie, naprawdę spoko. I robimy dalej ekonomię, nie przejmujemy się tym, patrzcie. A jeden potato czeka już na środku na jakiegoś tam ochotnika, zombiaka, który chce się wysadzić. Dobra. Nice. I w tym momencie kolejny słonecznik. Wydaje mi się, że to był dobry ruch. Naprawdę dobry. Tak można robić. Teraz tak, tutaj idzie jeden zombiak, a drugi idzie na dole. Też damy radę potato wystrzelić, jak najbardziej. W tym momencie mamy już na Gatling P pierwsze, patrzcie to. Mamy, ale jeszcze nie będę tego używał. Jeszcze czekam, zobaczyć, gdzie dokładnie będą zombiaki. I w tym momencie... Dobra, teraz już mogę. Mamy całe dwa rzędy, zobaczcie. Dzięki Potato Mine mogłem to zrobić. I teraz tutaj możemy dać Gatlinga. Jo, nie mogę, ale będzie nawalał, coś czuję. Tak! To jest naprawdę OP. Dobra, dajmy tutaj. I dajemy tutaj kolce z przodu. Stawiajmy to w ten sposób. Gatling P oczywiście powinien sobie poradzić, ale czy poradzi? Dobra, kolejny dajmy. No, czy jest taki OP, to bym nie powiedział. Troszkę mu tam czegoś brakuje. Dajmy tutaj kolejne kolce. Zombos. A, Zombos za 30 minut, dobra. Na tego Zombosa nigdy nie mogę się zgrać. Zawsze nagrywam w momencie, kiedy, wiecie, jak już kończę nagranie, no to Zombos przychodzi, ale ja wtedy też nie gram w to, bo jakby nie chcę sobie zaspoilerować Zombosa bez was, także tutaj nie gram w to po prostu. No i tyle. No taki jestem tutaj z wami, chciałbym to zobaczyć. Dajmy tutaj potato. Wszędzie kolce już będą, także idealnie. Kolce się przydadzą, jak będą zombie te na jeździkach, na samochodzikach, wiecie, to już będzie naprawdę wtedy dobre. Dobra, lepiej go rozwalmy, bo to troszkę zajmie. Kolejny tolnat i tutaj będzie można ich trzymać na kolcach. Czy kolce mogę dać też tutaj? O, tam jest jeszcze jedno miejsce, dobra. To całkiem spoko. Te potato mines są jakby co, gdyby jednak się przecisnęły te zombiaki, ale wiecie. Wydaje mi się, że absolutnie się nie przecisną.
Dobra. I co, to tyle? A nie, jeszcze idą. No już myślałem. Futbolista idzie, czy on rozwali Nie, nie rozwali, ale szybko biegnie, dobra. Bo jakby to było wszystko, na co stać te zombie, to bym naprawdę był zniesmaczony tym. Totalnie, dobra. Kolejny Gatling by się tu przydał, ale nie, rozwalają go tak o, dobra. Na luziku totalnym. Huge Wave, dobra. Nice, idealnie, że tak powiem. Wszędzie jesteśmy tutaj w kolcach, no cali w kolcach jesteśmy, dodatkowo jeszcze mamy idealnie tutaj wszędzie potato mine, gdyby jednak te zombiaki przeszły, a i tak pewnie nie przejdą. Patrzcie, jak te kolce ich zjadają, dosłownie zżerają. Dobra, widzowie, no tu nie ma o czym mówić. Że to jest giga proste. Snapdragon, co? Co wy gadacie? Nie, teraz to mi szczena opadła. Normalnie Snapdragon jest do zdobycia, nie wierzę. W ogóle zobaczmy od tyłu, jak tam to było. Tam było chyba od 15, prawda? Nie, 18 level, no to jeszcze więcej, dobra. Ja teraz mam chwilę przerwy, widzowie. Roślinki się pobawią. Jaka muzyka leci w ogóle, o co chodzi? Ta muzyka jest szalona. Mam nadzieję, że to nie jest na prawach. Dobra, 15 level. Chociaż to raczej by takiej nie dali. Mamy dużo słoneczek, 400k. Naprawdę, jest nieźle. Bo skąd ta muzyka taka? Nie wiem. To nie jest muzyka z Plants vs Zombie, o co chodzi? Dobra, dajmy Snapdragona, jestem ciekaw, co zrobi. Weźmy wszędzie tej, będziemy bronić Snapdragona. To weźmy, okej. No i po prostu zróbmy level ze Snapdragonem. Naprawdę jestem A, teraz będzie mi ciągle się to wyświetlało. No nie, najgorzej. Zbagowałem się, widzowie, widzicie to? Mam ciągle napis. No najgorzej po prostu. No dobra, trudno, musimy jakoś z tym zagrać. Niestety, no, nie było mówione, że ta gra nie ma bugów. No, niestety będzie biała. Jak to na tryb, dobry tryb przystało w Robloxie. Zawsze jakiś tutaj, wiecie, problemik musi być, dobra. Dajemy potato. Mam nadzieję, że jakoś będę mógł tutaj stawiać, bo jak nie będę mógł dokładnie jakoś tutaj postawić czegoś, to będzie lekka lipa. A dajmy tutaj już pierwszego ziemniaczka i powoli Snapdragona za nim. I wszędzie damy tak Snapdragony i będzie spoko. Bo to są te... A, to są te zwykłe. To nie Cold Snapdragon, tylko te zwykłe. Jak najbardziej. To jest tak, tutaj Tolnata. Wszędzie chcę po prostu dać ziemniaki, żeby je obronić. Także daję i te ziemniaczki, i te, bez większego tutaj, bez większej różnicy. I dajmy tutaj go. I czy on będzie strzelał też na... Też strzela na tyle linii! Na trzy linie, tak? Ja nie mogę, co tu się dzieje w ogóle? Ej, dobra, on jest mega dobry. Chociaż czekajcie, nie strzela na dole. Ciekawe. Trochę dziwne, no bo powinien go... O matko, ciężko jest mi to ustawić. No tutaj widzicie, no mam to zbagowane. Dobra, kolejny Snapdragon tutaj.
Do tego damy też ziemniaka. No i mamy dosłownie ścianę ognia ze Snapdragonów. I dosłownie te zombiale nie mają co zrobić. Tylko czy to nie jest zbagowane i czy ten Snapdragon jednak nie trafia tego zombie? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo wygląda, jakby się troszkę pobagowało. I jakby tylko jeden w tej jednej linii, patrzcie. Bo nie ma jakby obrażeń od dwóch, także coś jest niestety tutaj zbagowane, no szkoda. Ale dobra, jak mówiłem, że robimy, to robimy, bo wiecie, w normalnym PvZ2 czy tam 1, nie, w jedynce nie było, w PvZ2 albo w wersji chińskiej po prostu, no to tam jakby idzie ściana ognia i bije w kilku rzędach, co nie? Na przykład 3 rzędy zombie są bite, a nie, że tylko jeden, także no tutaj słabo, nie spodziewałem się, że tak będzie. Że taki dziwny problemik będzie. No ale dobra, jak damy jednego za drugiego, to wtedy będziemy mieli jakby podwójne obrażenia, co nie? Więc tak czy tak możemy to zrobić, stawiając Snapdragona za Snapdragonem. O, właśnie w ten sposób. I wtedy będziemy mieli podwójne obrażenia, co nie? Z jednej linii, no ale mimo wszystko. Dobra, dajmy potato tutaj, tak po prostu. Dobra, go możemy dać na emeryturę. Uciekaj pan na emeryturkę. I teraz tutaj... O nie, nie tego! No i super. Tolnata sobie zepsułem. Nie chciałem go, chciałem dać tego niżej. No nie wierzę, bo ten niżej ma mniej HP. Dobra. Nie wiem, dlaczego daję tutaj z tyłu, tak po prostu, żeby... To jak się zombie przecisną jednak, to będą mogły się, wiecie... Będą dalej miały problem, bo tutaj Snapdragony będą też z tyłu. No i w sumie tylko po to to stawiam. Dobra, mamy pełną linię Snapdragonów, ale one wyglądają cudownie. Serio, w Robloxie wyglądają naprawdę ładnie. Nie spodziewałem się, że aż tak dobrze będzie to tutaj się prezentowało. Naprawdę pełna profeska. I mamy falę ognia, ja nie mogę, ale ogień merez zrobił. No totalny ogień po prostu. No i nie mają przejścia. Dobra, nawalajcie, nawalajcie. Ten z wiaderkiem tutaj jest dość wytrzymały. Dobra, ale zaraz mu spadnie, powinno już spaść. Czy jak dam go tutaj, to będzie bił? Nie, on wtedy nie łapie, dobra. No to sobie postawię, bo nie mam co robić ze słoneczkami, z pieniędzmi, także... No po prostu sobie tutaj dozbroję frontline'a. Pierwszą linię taką. A, no i to już koniec. Mamy Sherry Bombkę, którą sobie sprawdzimy oczywiście, widzowie, w następnym odcineczku. Kilka wave'ów zrobiłem, później ulepszymy Tycoona dalej. No i w tym momencie mamy o wiele więcej rzeczy. Zostawcie łapeczkę w górę i subika, jeżeli chcecie więcej odcinków i częściej. Jeżeli chcecie częściej, zostawcie dużo łapeczek, to będzie częściej. No i tak, co mogę powiedzieć? To ładne, ładne mam podwórko, cały czas się rozwija, więc do usłyszonka i cześć.